Miliony dzieci na całym świecie cierpią z powodu wojen. Są bardzo małe, ale wiedzą, co to znaczy stracić wszystko. Dom, bezpieczne dzieciństwo, zdrowie. Uciekają przed zagrożeniem, nieraz pozbawione opieki. Głodują, są chore, wiele z nich umiera z pragnienia. Dzieci są wyczerpane. Potrzebują natychmiastowej pomocy humanitarnej. Potrzebują ciebie. UNICEF ratuje dzieci nawet w najtrudniej dostępnych miejscach. Dostarczamy im czystą wodę, żywność terapeutyczną i leki. W dotarciu do wszystkich dzieci ogranicza nas tylko brak środków. Dlatego proszę, zostań ich bohaterem i pomagaj razem z nami. Dziękuję.